Manoklano z tej strony Devman Games. Właśnie dzisiaj jesteśmy z Jaśkiem, moim kolegą.
Siemaneczko, ziomeczki!
Gramy tutaj w Descenderska. Dobra, coś tam się stało. Mayday, mayday. Wszystko
Przesuń myszkę.
Dobra. O, dobra, teraz. No to dzisiaj robimy kto jak najdłużej jedzie na jednym kole.
No dobra, jak sobie chcesz, Nikodemusie. Pieczarusie. Ała. Coś widzowie
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem.
sześć,
7 sekund.
No dobra, teraz ja. Przesuń ten mikrofon, bo teraz ja muszę to zrobić, tylko muszę przejść.
Dawaj.
Kurde, to nie było na jednym kole. A coś to nie ogarniam trochę w Descenders. Dobra, chyba nie robi ci siary, co?
No gdzie? Dawaj.
Dawaj, zmieniamy mapę.
Albo ja...
Nie, zmieniamy mapę. Mamy zmienić mapę.
Panie, jak ja chcę na zamek wskoczyć sobie jeszcze.
Kiedy zmieniamy mapę?
Dobra.
Ale utnij, kiedy będziemy zmieniać mapę, dobra?
Dobra. Stary, jak ja nie umiem odcinać.
Nie umiesz?
Nie.
Wow.
Ej.
Ale wskakuję. Bum.
Ty, ja mogę normalnie na głowie się odbić.
Bam.
I tutaj robimy checkpoint.
Checkpoint.
I patrzcie to. Patrzcie Rum.
Bam. Bam. Bam.
Tu nie można się zabić, jakby co.
Da się.
Nie da się. No zobacz, jak skoczę na głowę.
Wow. Bam.
Patrzcie.
Dawaj no!
Poczekaj.
Zmieniamy mapę.
Trzy.
Jej! Zatrzymałem cię. No nie!
Ej, cofnąłeś mnie, dobra.
No i dobrze.
Zmieniamy mapę, parki rowerowe.
Daj, daj, ja wybiorę, ja wybiorę.
Bajka auto dawaj.
Nie, nie bał.
To co?
No czekaj, jak się to wybiera?
Nie, stary.
Co?
Dzieci pad zginął.
To wybierzemy myszką.
Dobra, to
Wszędzie klikam, gdzie po... O, bierzemy to. Dojedź do mety.
Dobra. Ej, kto pierwszy dojedzie do mety, dobra?
Dobrze. Tylko w którą stronę tu? Tam?
No.
Dobra.
Powolutku, spokojnie. Nie robimy backflipów. I jedziemy sobie ścieżką, która jest niebezpieczna. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Hop. Jeszcze raz. To się wam wytnie. Moje nie
Dobra, dawaj inną mapę. Dawaj inną drogę.
Czekaj, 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 czekaj. Ja tu muszę robić profesjonal. To czyli zginięcie. Moje profesjonalne zginięcie.
Dobra, Teraz ja.
Czekaj. Dobra, tędy jadę.
Ja teraz, panie.
Czekaj, ja chcę.
Kto się pierwszy wali, zmiana kolejki.
Dobra. Hop, hop.
Musisz jechać normalnie. Dzięki.
Nie ma sprawy, ziomeczku.
Patrzcie to, jaki drifcik. Fajnie.
Ale przeszkód. Bam.
Ej, ale to Nie zginąłem.
Ej, to jest ja! Nie. Po prostu specjalnie będzie się teraz cofał. Bam, bam. Dawaj, zgin, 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 zgin. Jest! Zginąłeś! Mam, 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 mam.
Panie, panie, przecież tu nie było zginięcia. Strategiczne. Zginięcie.
Tak.
Strategiczne.
Liczne. Jak coś, to się wam wytnie. Znaczy mój kolega nie umie ciąć.
Ale ty umiesz pewno, co?
Nie, nie umiem. Moja siostra umie. Wyciąć.
A, w kapkacie to jakoś można. Nie, nie pamiętam jak. Dobra, zmieniamy.
Nie można tak.
Można.
Nie.
Nie powiedziałem, że nie można cofać się, bo się można.
No dobra. Błagam, zgin, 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 zgin. I się cofniesz. Ja już cię znam. I zgin, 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 nie. Jest! Moje! Moje! Ja lecę sobie ścieżką.
Nie było.
Na spokojnie.
Przegraj to.
Nie.
Tak.
O kurde, jakie tu zakręty. Jedziemy sobie lasem.
To ty przeszkoda mi jesteś?
Tak.
Super.
Pajaki, drifcio. Patrz. Teraz robimy na jednym kole. Czekaj. Czekajcie, widzowie.
Ja to zrobię na jednym kole.
Bam. I bum! To się nazywa klasik zginięcie.
Patrzcie co, jedziemy na jednym kole. Jachła. Ej, ale. To nie było na drodze.
To było na drodze. Ej, no! Nie, nie, nie. Nie! Ale to, a, cofnąłem się, mówię, że można się cofać.
No i teraz będzie się cofał ciągle. Wiedziałem.
Dobra, kiedy będę mógł zginąć, to nie mogę się cofać.
Dobra.
Widziałeś to?
Widziałem, jak giniesz. Przewidywał przyszłość.
Przewiduję przyszłość, że zginąłem.
A ja nie zginę.
A ty grasz to na żywo?
No.
Ej, twój tata napisał dwie wiadomości.
Panie święty. Czekaj.
Dawaj.
Ej, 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 nie była na drodze.
Tak, nie było na drodze.
No panie, no nie była na drodze.
Było.
Dawaj.
Ziom, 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 ziom. Jedź, jedź,
Jedź.
jedź. Nie jedź, nie jedź, nie jedź.
Jopa.
Jak coś, to ja tylko pana subskrybuję, więc wy zostawcie lajka, suba. No.
I wszystko, co można zostawić.
No właśnie.
A ja ginę.
Tak.
Dawaj, rób na jednym kole.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Czekaj.
Robisz na tym jednym kole.
Ja lecę po prostu normalnie.
Lecisz na wtrzeci. Na wtrzeci.
Widziałeś, jak mnie to drzewo nie zabiło?
Jak go obróciło, tak. Tak. O tak, jak ja robię. Poczekajcie. Strategicznego.
Dawaj.
Chciałem backflipa zrobić. Chciałem backflipa strategicznego zrobić, ale nie. Nie dało się, bo tu ten pan za chwilę ginie.
Nie, nie ginę, nie ginę, nie ginę przez głupie drzewa.
Prawie. Ginie.
Jej.
Mówiłem. No. Dobra, robimy backflipa. Tego nie widać było, tego nie widać było. Super było. Ale zahamował się.
No, zahamowałem.
Dziu, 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 dziu. Kurde. Głupi pień! Mogę jeszcze raz.
Tak.
Muszę mieć czerwony pasek! Ja chcę czerwony pasek!
Panie,
Ja chcę do końca!
Nie ma czerwonego paska tutaj.
A ty jedziesz tą drogą. Tą niebezpieczną.
No.
A ja tą bezpieczną zawsze jadę, bo jestem nubem w to.
Czyli?
Nubkiem.
Znaczy wiem, o co chodzi, ale nie wiem, dlaczego tak jest, bo to tak naprawdę tak nie jest, także ten pan nie mówi prawdy.
Ja jestem nubem w to. Szkoda, że nie zainstalowałam sobie tego na Xboxie. Bo to kosztuje tylko 19 zł.
Co?
No, na Xboxie to kosztuje tylko
Patrzcie to, patrzcie to.
Jedziemy sobie tą drogą.
Ale zahamował, że Ty.
No.
Ale spadł z roweru. Ja robię backflipa i na jednym kolcu.
Ej, nie można ustawiać sobie checkpointa.
Ale ja checkpointa tam poza drogą już ustawiłem.
No poza.
O!
Ej, a ja muszę.
Oj.
Ja muszę tędy jechać.
A po co?
Bo lubię.
Bo się wywalisz.
Tak.
Ale się odbił tak od złotych.
Ale nie było mega zahamowania. To jest akurat nie fajne.
Wiedziałem.
Jej! Ała.
Au. To mnie też bolało.
Ciebie Ja
Oj, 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 oj.
Pada deszcz, pada deszcz.
Dzwonią dzwonki stary.
Przechodzi deszcz. Ajajajajajaj, dostał się do jaj.
O, ale o głowę się tak. Uuu, ścięłam głowę. Kurde, włosy mi
Bam. Dobra.
Co ja kurde, gubię włosy?
Jak dziewczyna?
Tak.
Dziewczyna.
Kurde.
O, front flip. Jesteś to coraz lepszy. Jak coś, do ginięcia wam się wytnie, bo my wcale nie ginęliśmy. I wcale nie mam nerki jak
Jak ja nawet nie umiem ciąć, no weź ty. Zapomniałeś?
Tak.
A, super. Naprawdę super. Aj, aj, aj.
Ajajaj, dostał się do jaj.
Aj, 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 aj.
Okrężną drogą.
Okrężną drogą.
Co ten pan tutaj zrobił?
Nie wiem.
Widzieliście to? Bo ja tak. A, ale zarąbał głową.
No. Zarąbiście. Ała. Patrzcie na moją tapetę! To moja tapeta!
I moja też, jakby co.
Tapeta.
Jakby co, to ja mu zostawiłem.
Tak, bo to jest jego tapeta. Ściągnąłem z jego jak coś.
To prawda.
To nieprawda, nie słuchajcie go, to ja będę z neta.
Nie wymazujcie tego z pamięci, bo to prawda.
Ja znalazłem z neta.
Tak, na pewno.
Tak.
Jak ja tata mi pożyczył z Twittera. I to z Twittera X pożyczył.
A co to Twitter X?
Nie wiesz. Stary, to jest technologia.
No kurde, ja nie chcę tędy.
Esunia, Esunia, poczekajcie, tutaj jest. Tutaj, nie.
Ja nie zginąłem przez chwilą.
Tutaj.
O, i Ej, pod odcinkiem jest takie coś, jak jest taki przycisk subskrybuj.
Tutaj właśnie.
Musicie go kliknąć.
A tu jest subskrybuj. Znaczy tu jest subskrybuj, jak oglądacie na komputerze. Jak oglądacie na telewizorze, to musicie do opisu w prawo kliknąć w ten konto i macie tam zasubskrybuj, dajecie jeszcze wszystko.
I lajka, sub.
No właśnie, like, sub, jeszcze dzwoneczek.
Dzwoneczek bez suba.
Ta, nie da się.
Da się.
Ta, jak? Tak. O tak. O tak.
Dobra, jeszcze raz. Nara.
Co ten pan zrobił? Jak on się nie uderzył? O, ale super slajda zrobił. Ze Stumble Guysa dawno nie miałem odcinka, może
Ej!
ten pan mi dał pomysł na odcinek.
No! Ciągle ginięcie. Oj! Meta! Meta! To jest meta, prawda?
To jest checkpoint.
Kurde! To jest checkpoint.
No.
Ale będziesz musiał z tej... Aha, masz checkpointa. Jej, doszłem do checkpointa.
Pan mi ustawił checkpoint.
Bo chciałem.
Super jest, super, super. Suna.
O, i ej, muszą do YouTube'a dodać ten, esse.
SC muszę dodać.
Wszystkie jest w odcinku.
O, i ten, i zróbcie głosowanie, co chcecie na kolejny odcinek. Czy Descenders, czy ten, czy Stumble Guys.
Jak Descenders to rower, a jak
Stumble Guys to ludzik.
Buźka, buźka, buźka.
To buźka.
No właśnie. Także dawajcie albo buźki, albo rower.
Co wolicie, to wolicie, ale lepiej Descenders. Wolę Descenders.
Ale ja Stumble Guysa tak.
Ale Stumble Guys to jest...
Ja jestem tu, Jasiek jest tu. Tu jest mój team, a tu jest jego team.
Ja sobie... Zginąłem już 50 raz, a ty tego nie zauważyłeś.
Co?
No 50 raz zginąłem! Widzowie to widzieli, a ty to po prostu sobie rozmawiałeś.
Uuu, ale mi się nogi wcięły.
No. Zbagowałeś się.
Ej, wiesz co ja robię? Wracam na sam koniec.
Po co?
Żeby zrobić tamtą trasę.
No ej!
Co? Ale przecież będziesz miał tu checkpointa.
Jak? Jak? Kiedy będziesz na końcu, to go usunie.
Nie.
Tak.
Ja już tak raz zrobiłem i
Ała. Ała. Ała.
Ulala.
Ała. Iu.
Po co ty chciałeś na desce zrobić?
Chciałem zginąć na
No dawaj, dawaj tego. Łapytynę.
O, kolejny checkpoint. Kolejny checkpoint.
Tego ludzika.
O, kurde, zginąłem.
Aj.
O, ale jest checkpoint, więc... No weź, daj mi ostatni raz. Ja pierwszy raz gram w Descenders.
No wiem,
No. Nie usuwaj tego checkpointu.
ale ja nie usuwam. Aj tak.
Błagam, zgin!
Oj. Dobra, siema widzowie. Miłego dzionka.
Już koniec? No Dobra, to narka. Pamiętajcie o łapie i subie. A właśnie, zginąłem. Dawaj to!
Do widzenia.